Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, breaking news about the Bitcoin price.
Mam dla Was ważne informacje o Bitcoinie.
I want to talk about where the Bitcoin price might in the immediate short term.
Powiem Wam, gdzie moim zdaniem znajdzie się cena Bitcoina w średnim zakresie czasowym.
People are asking me now that the altcoins are going lower and lower and lower.
Ludzie zadają mi pytania, czy czeka nas jeszcze jeden duży ruch ceny do dołu, bo altcoiny tak mocno tracą na wartości, a Bitcoin ciągle porusza się bokiem.
Bitcoin going sideways, going sideways basically. Is the big break towards the downside going to come?
Czy możemy spodziewać się tak niskich poziomów cenowych, których nawet ja się nie spodziewałem?
Are we going to hit lower price targets than even I expected? Let's talk about that.
Wspomnę też oczywiście o mojej pozycji na Bybit.
Yes, I will talk about my trade I am on over on Bybit as well.
Jak widzicie, aktualnie mam około sześćdziesiąt procent zysku, wcześniej było to znacznie więcej.
You can see it right here, approximately sixty percent of the profit.
A więc czy ostatecznie ta pozycja na wzrosty zostanie zlikwidowana?
It was already at a much higher profit before. Well, am I going to get liquidated there or not?
Porozmawiajmy o tym. Wspomnę również o tej formacji, o której mówiliśmy już wcześniej.
Let's talk about that.
Również bardzo ważne jest, żeby spojrzeć na to wszystko z większej perspektywy.
Yes, I will talk about this, uh, pattern here I talked about before, but of course, it's very, very important to have a good look on the immediate short term, but then I wanna zoom out and I wanna show you one thing, one indicator has never failed to predict whether another big breakdown is going to come or whether we hit the bottom yet.
Pokażę Wam jedną rzecz, jeden wskaźnik, który nigdy nie zawiódł, jeśli chodzi o predykcje dotyczące nadchodzącego dużego spadku ceny lub określenia dołka ceny. Jest to wskaźnik, którego może używać każdy z Was i w bardzo prosty sposób go zrozumieć. Jak dotąd jest tym jednym z najbardziej dokładnych wskaźników.
This is an indicator everyone can use, everyone can understand. It's easy to understand.
Zaraz przejdziemy prosto do tego tematu.
By far the most accurate one.
Dziękuję Wam bardzo za wszystkie lajki dla nowego A T H, jak zawsze bardzo to doceniam.
Let's talk about that. We will go straight into it. Guys, thank you very much for watching.
Liczba wyświetleń na naszym kanale jest wciąż szalona, to naprawdę sprawia, że jestem szczęśliwy, ponieważ aktualnie cena Bitcoina jest nudna.
Thanks for smashing up the like button to new all-time high as always. I truly appreciate you. Our channel is still being watched like crazy.
Nasza społeczność M M Crypto jest niesamowita, dziękuję za wszystkie polubienia i całe wsparcie.
And this makes me really happy because the price is boring A F and you are still tuning in in the M M Crypto family. Thank you so much for that. Thanks for liking and thanks for all your support, guys.
Teraz pomówmy o cenie Bitcoina.
I truly appreciate it.
Mamy tutaj wykres na czterogodzinnych świecach.
Now let's talk about the Bitcoin price. And yes, we are starting on the four hourly time as you can see, Bitcoin is still in this descending channel with a higher likelihood to break towards the downside than towards the upside because descending resistance and horizontal support, which is continuously being tested and being weakened.
Jak widzicie, Bitcoin wciąż utrzymuje się w tej formacji zniżkującego trójkąta, z większym prawdopodobieństwem przebicia się dołem. Cena znajduje się pod tą linią oporu oraz nad horyzontalnym obszarem wsparcia. Wciąż mamy tutaj konsekwentnie testowany ten poziom wsparcia.
The more often we are testing it, the weaker it gets.
Im dłużej jest coś testowane, tym słabsze staje się.
However, remember, I talked about, my dear ladies and gentlemen, how this is my worst case scenario, how twenty-eight thousand eight hundred as a weekly close is my best case scenario.
Jednakże, panie i panowie, pamiętajcie o tym, że jest to mój najgorszy z możliwych scenariuszy, czyli zamknięcie się tygodniowej świecy powyżej poziomu ceny dwudziestu ośmiu tysięcy ośmiuset dolarów.
I was, so far, perfectly on point with that.
Oczywiście, jak do tej pory miałem rację, jednak im dłużej i więcej poruszamy się w tym układzie, tym częściej jest testowany nasz dolny poziom.
However, the more and the longer we are maturing in this pattern and the more often we are retesting the bottom, the more likely it gets that this one is eventually going to get broken.
To ostatecznie może skończyć się przebiciem ceny dołem. Wspominałem Wam wcześniej o potencjalnym targecie dla tego ruchu.
I talked about the bearish price target here already before. The bearish price target being located at, let me quickly pull that out, all the way from the top to the bottom.
Obliczamy to w ten sposób odległości od wierzchołka do samego dołu. Będzie to poziom cenowy wynoszący co najmniej dwadzieścia sześć tysięcy dolarów.
And then we are taking this one and we are pulling it down. Let's do the conservative one. Then we are getting a price target of at least twenty-six thousand U S dollars.
Oczywiście nie jest to coś, czego oczekuję, ale to jest bardzo rzadkie, że Bitcoin ruszy do góry ceną, zanim zostanie przynajmniej dwa razy przetestowany jakiś dolny poziom.
Definitely not something I was expecting, but it is very seldom that, uh, Bitcoin is, um, is yeah, reversing to the upside before testing the bottom twice at least, right?
Natomiast przebicie się ceny górą dałoby nam target cenowy wynoszący trzydzieści dwa tysiące dwieście dolarów.
A break to the upside brings us to thirty-two thousand two hundred.
Jeśli tak by się wydarzyło, to byłaby wielka ulga.
Definitely a big relief.
Jest to zdecydowanie coś, to, co byśmy chcieli zobaczyć po tylu dniach bycia poniżej ceny trzydziestu tysięcy.
Uh, rally, if this is going to happen, the price we definitely wanna see, um, after a lot of days here below thirty thousand.
Ale teraz oddalmy się.
But now let's zoom out.
Nie jest to jeszcze ten wskaźnik, który chcę Wam pokazać, ale jest to jedna rzecz, o której chcę Wam przypomnieć, abyśmy mieli dobry kontekst.
And this is not yet the indicator I wanted to talk about, but this is one thing I wanted to remind you on, so you are in the right context here before We are talking about what, yeah, what I actually wanted to talk about, and this is of course whether we have bottom, whether we are breaking lower, what I'm doing with my trade, and what we can expect.
Czy jesteśmy na górce, czy jesteśmy w dołku? To, co zamierzam robić ze swoją pozycją i czego możemy spodziewać się po cenie bitcoina w średnim zakresie czasowym. Zapewne pamiętacie, jak trzy cztery miesiące temu, kiedy byliśmy na poziomach cenowych w okolicach czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy dolarów, mówiłem o jednym scenariuszu, który widzę na horyzoncie, ale nie spodziewam się, aby to się wydarzyło.
Let me quickly go back here from the Bitcoin price in the medium short term. So you probably remember how like three, four months ago when we were at, I don't know, forty, fifty thousand U S dollars, I talked about, guys, there's one scenario I'm seeing on the horizon.
Jest to właśnie ten najgorszy z możliwych scenariuszy na spadki.
I don't expect, I don't predict that this is going to happen, but this is the worst case scenario. And I talked about this specific one, the triple bottom fractal, which we, of course, we saw it already in, let me go back, in two thousand seventeen, eighteen, nineteen, twenty here.
Chodzi mi o ten konkretny wykres z trzema dołkami. Jest to układ, który mogliśmy zobaczyć w poprzednim cyklu z dwa tysiące siedemnastego osiemnastego roku. Powiedziałem wtedy, że jest to coś, co potencjalnie może wydarzyć się ponownie.
And I said, this is potentially something which can happen again. And I said it, I think somewhere here.
Mówiłem o tym chyba w tym momencie.
And then, of course, I said it right here, and I said it right here.
Później oczywiście wspominałem o tym tutaj i tutaj.
<laughs> And now I'm saying it again.
I teraz mówię o tym ponownie teraz.
We hit it already.
Właśnie dobiliśmy do tego poziomu.
So this is one sign, hey, if this is the fractal, then of course we already completed it, and please, Bitcoin, you can finally go towards the upside.
Jedna strona jest taka, że jeśli jest to ten sam układ, to został on wypełniony. I teraz proszę, aby nasz Bitcoin ruszył do góry. Ale to nie jest takie proste.
But this is not so easy sometimes.
Musimy skorzystać ze wskaźników, żeby sprawdzić, czy mamy jakąś zbieżność.
We have to take out a little bit um, of indicators and see if we are finding confluence.
Coś, z czego uwielbiam korzystać, w szczególności kiedy jesteśmy na poziomach ekstremalnej chciwości lub strachu, a teraz jesteśmy na poziomach ekstremalnego strachu.
And something I love to use, especially when we are in extreme greed or extreme fear, and now, of course, we are in extreme fear.
Jest to coś, co tak właściwie powinniśmy polubić, ponieważ wtedy możesz wykorzystać przewagę nad rynkiem.
This is something we should actually um, like, because then you can take advantage of the market situation.
Mówimy tu o R S I, który widzisz na dole.
And there's the R S I on the bottom. The R S I, the relative strength index, shows you whether the market is overbought or oversold.
Relatywny indeks siły pokazuje Ci, kiedy rynek jest przeceniony lub niedowartościowany.
Oversold we are when we are below the levels of, yeah, give or take thirty or so, right?
Niedowartościowany jest na poziomach około trzydziestu. W tej chwili zdecydowanie jesteśmy na tych poziomach. Żeby dać Wam trochę innej perspektywy, to ostatni raz, kiedy byliśmy na tych poziomach, to było kiedy przebiliśmy się w dół w czarny czwartek do trzech tysięcy ośmiuset dolarów.
And now we are definitely there. The last time we have been there, to give you a little bit of um, perspective here, a little bit of context, and why this one is never failing. Oh, wow, this is like really small. Uh, the last time we were there was when we broke down on the Black Thursday to three thousand eight hundred U S dollars. The time before was the bear market low at three thousand one hundred U S dollars.
Innym razem był to dołek bessy na poziomie trzech tysięcy stu dolarów.
Every time we are hitting on the R S I these low levels below thirty, every single time we have bottomed out.
Za każdym razem, kiedy trafiamy te niskie poziomy na R S I, to za każdym razem mieliśmy dołek. Więc co to znaczy dla ceny bitcoina i dla naszych predykcji?
So what does this mean for the Bitcoin price? What does this mean for our predictions here?
To znaczy, że na dziennym zakresie możemy spaść trochę niżej, ale na tygodniowym możemy powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że Bitcoin miał już dołek lub jesteśmy blisko dołka na tygodniowych świecach.
Well, it means on a daily basis, we can't say maybe we break down tomorrow or day after or whatever. On a weekly basis, we can say with a very high degree of certainty, Bitcoin hit the bottom or is close to the bottom on the weekly candles.
To znaczy, że może niekoniecznie powinieneś otwierać dziennej pozycji na wysokiej dźwigni, ale dobrym pomysłem jest pozycyjny trade na małej dźwigni.
That means maybe you shouldn't open a day trade on high leverage or whatever. Yes, this means I personally thought, at least so far, it is a good idea to open a, a swing trade, a position trade here on a comparatively or comparatively low leverage.
To jest to, co właśnie zrobiłem. Możecie zauważyć pięćdziesiąt osiem procent w zysku. Teraz oczywiście pozostaje pytanie, czy spadniemy niżej.
And this is what I did. You can see it, fifty-eight percent in a profit already. Now, of course, the question remains, are we going to break lower? Well, I wanna Tell you this, if we are for one, two more weeks hovering around on this resistance, I'll be almost certain that we are going to break it, because sooner or later bulls will lose their steam, they will lose their power, they will run out of money, and they will not be able to, um, to protect this horizontal However, if we are getting a bounce anytime soon, chances are good once we are breaking the resistance towards the downside that Bitcoin breaks out to that relief rally and at least hits the thirty-two thousand two hundred U S dollars.
Powiem wam to, jeśli przez najbliższe jeden dwa tygodnie będziemy w pobliżu tego wsparcia, to jestem prawie pewien, że je przebijemy. Prędzej czy później byki stracą siły, skończą im się pieniądze i nie będą w stanie obronić tego poziomu. Jednakże jeśli wkrótce zobaczymy odbicie, to szanse będą większe. Kiedy przebijemy opór do dołu, to znaczy, że Bitcoin wybił się do góry zbyt wcześnie, ale przynajmniej dobijemy do trzydziestu dwóch tysięcy dwustu dolarów. Tak, jeśli przebijemy dołek, to wywali mnie z pozycji.
And this is what I'm banking on with my trade. Yes, if we are breaking the bottom, I'm gonna stop it out.
Zamknę ją prawdopodobnie na zero, ale do tej pory wciąż się trzymam.
I'm gonna close it off, probably at a break even. But so far, of course, I'm holding still there. Thank you so much, guys.
Dziękuję bardzo, dajcie znać, co o tym myślicie.
Let me know what you think about that.
Chcę zobaczyć twoje myśli, twoją opinię poniżej w sekcji komentarzy.
I wanna see your opinion, your thoughts in the comment section down below. And I will leave down below, if you are an experienced trader, also my bonus links, the Bybit link gets you like four thousand six hundred U S dollars for your initial deposit.
Zostawię tam, jeśli jesteś doświadczonym traderem, moje linki bonusowe. Link od Bybit gwarantuje Ci jakieś cztery tysiące sześćset dolarów po Twojej pierwszej wpłacie.
Use the link, make your account. But if you are not an experienced trader, if you are trading based upon other people's opinion, you're not experienced, please do not click these links.
Użyj linku, stwórz własne konto. Ale jeśli nie jesteś doświadczonym traderem, proszę, nie klikaj w te linki. Proszę, kupuj i trzymaj, to wszystko.
Please buy, hold, that's it. Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto i jak zawsze, jak zawsze.
We are going to see each other very soon at the next one of M M Crypto. As always, guys, as always,
Bye bye.
bye-bye.